Szedł raz Rumcajs przez las, a w gęstwinie kukała kukułka.
Powiedz, ile lat jeszcze będę chodził po tym świecie? Dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć? Nie więcej? No jak cię złapię, to dodasz mi parę lat.
A nagle zobaczył ją. Siedziała na pieńku pod gałęzią. Milczała i trzęsła się ze strachu.
Siedź spokojnie, nie ruszaj się. Uwaga!
Zakukała kukułeczka we zbójnickim lesie, że mój Rumcajs ukochany konwalikę niesie. A ja nie chcę konwaliki, wolę kwiatek róży. Już go niesie na pamiątkę rozbójnik usłużny.
Pośpiesz się,
Rzekł Rumcajs do Hanki, gdy wrócił do jaskini.
Za chwilę przyjdzie tu ktoś w odwiedziny. To jest trochę myśliwy, trochę magik, a trochę geometra. Diabli wiedzą, kim on właściwie jest.
I zanim się Hanka spostrzegła, paniczyk wyciągnął z sakwojaża różne nieznane przyrządy i instrumenty. W końcu Hanka nie wytrzymała i mówi do niego.
A może byś jednak powiedział, panie, właścicielom tej skały i tej jaskini, kim jesteś i co tu robisz?
Dziwny paniczyk nawet się nie obejrzał i pracował dalej.
Haha! Wcale nie muszę się wam tłumaczyć, kim jestem i co tu robię.
Ta skała należy do króla w Pradze. On przysłał mnie tutaj, żebym mu na tej skale zbudował zamek.
No, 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 e, e, no, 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 e, e, no, to nie takie proste, nie takie proste. Przecież dziś jest niedziela, to znaczy dzień wolny od pracy.
Dzień wolny?
No tak, wolny.
<laughs> Wolny. <laughs> Wolny. <laughs>
<laughs> Ale, a, ale, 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 ale przecież to nie uchodzi, żeby zbójca mieszkał w jaskini pod królewską siedzibą.
Zawołał Rumcajs, gdy nieco ochłonął.
O tę jaskinię będę się bił nawet z samym cesarzem.
Ojej! W tej chwili uwolnij Rumcajsa, bo zobaczysz!
Król szalenie to lubi, piękna Hanko, kiedy w każdym jego zamku przynajmniej jeden rozbójnik siedzi w więzieniu za kratami. Za parę dni od strony Pragi odezwą się trąby i przyjedzie król.
Powiedz mi przynajmniej, jakim kluczem otwiera się to więzienie?
Paniczyk dwornie się ukłonił i w tej chwili znalazł się w jego ręku pierwiosnek.
Tym kwiatkiem, ale to i tak na nic ci się nie przyda.
Mm, mm, nic z tego. Krata jest bardzo mocna, nie dam rady.
Otwiera się pierwiosnkiem.
Pierwiosnki już przekwitły.
Na wiosnę znowu zakwitną.
Ale do tej pory już będzie tu król. Niech to kule biją. Ta kukułka drogo mnie kosztuje.
Ale wtem nadleciała kukułka i przyniosła w dziobku kwiatek. Przyniosła go z krainy, gdzie o tej porze kwitną pierwiosnki.
I ten złoty kwiatek, który niosła w dziobku, upuściła prosto na kłódkę więzienia. A kiedy Rumcajs szedł znowu przez las, kukułka jak kiedyś kukała w gęstwinie. Lecz tym razem wykukała mu tyle lat życia, że na to, aby je policzyć, nie starczyło mu nawet palców obu rąk. <laughs> Dobranoc.